Przyjaciela mam, co pociesza mnie, gdy o jego ramię oprę się. W nim nadzieję mam, uleciał strach, on najbliżej jest, zawsze troszczy się. Królów Król, z nami Bóg, Królów Król, z nami Bóg. Jezus, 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 Jezus. Przyjaciela mam, co pociesza mnie, gdy o jego ramię oprę się. W nim nadzieję mam. Uleciał strach, On najbliżej jest, zawsze troszczy się. Królów Król, z nami Bóg, Królów Król, z nami Bóg. Jezus, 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 Jezus.
Kryjesz w swojej dłoni świat, delikatnie jak puch. Swoją ręką chronisz go, chociaż jest pełen kłamstw i ludzkich wad. Jak dziecko tulisz go. Ty usłyszysz cichy płacz, kiedy inni się śmieją, i ukoisz ból, gdy inni ranią tak. Ty uzdrawiasz swą miłością, leczysz nas. Moje uwielbienie ofiaruję Ci. Tyle mogę Tobie dać, tylko Ty masz siłę, by z grzechu wyrwać mnie. W Tobie moje życie jest, w Tobie jest.
Na pustyni duszy straciłem twój ślad. Tak mocno palił mnie mój grzech. Odnalazłeś mnie, napoiłeś duszę mą, nakarmiłeś chlebem swym. Teraz nie ja żyję, lecz żyjesz we mnie ty. Usłyszysz cichy płacz, kiedy inni się śmieją, i ukoisz ból, gdy inni ranią tak. Ty uzdrawiasz swą miłością, leczysz nas. Moje uwielbienie, moje uwielbienie ofiaruję Ci. Tyle mogę Tobie dać. Tylko Ty masz siłę z grzechu wyrwać mnie. Ty uniosłeś moje grzechy na swych świętych ramionach. Założyłeś na siebie mój wstyd, dałeś wolność mi. Moje uwielbienie ofiaruję Ci. Tyle mogę Tobie dać, tylko Ty masz siłę wyrwać mnie. W Tobie moje życie jest. Moje życie.
Okaż mi, Boże, miłosierdzie swoje według litości serca Jezusowego. Usłysz błagania i prośby moje. Okaż mi miłosierdzie swoje.
Okaż mi, Boże, miłosierdzie swoje według litości serca Jezusowego. Usłysz błagania i prośby moje. Okaż mi miłosierdzie swoje.
Wszechmogący, miłosierny Boże, litość Twoja jest niewyczerpana.
I choć nędza mojej duszy jest ogromna tak jak morze,
Okaż mi miłosierdzie Boże, okaż mi Boże miłosierdzie swoje według litości serca Jezusowego. Usłysz błagania i prośby moje, okaż mi miłosierdzie swoje.
Wiekuista Trójco, dobry Boże, litość Twoja jest niepoliczona. A więc ufam tak niezbicie w miłosierdzia Twego morze.
Okaż mi miłosierdzie Boże, okaż mi Boże miłosierdzie swoje według litości serca Jezusowego. Usłysz błagania i prośby moje, okaż mi miłosierdzie swoje. Wszechmoc miłosierdzia Twego, Panie, rozsławiana jest po świecie całym. Niechaj wieczna cześć i chwała Twoja nigdy nie ustanie. Okaż mi miłosierdzie, Panie, okaż mi Boże miłosierdzie swoje według litości serca Jezusowego. Usłysz błagania i prośby moje, okaż mi miłosierdzie swoje. Okaż mi Boże miłosierdzie swoje według litości serca Jezusowego. Usłysz błagania i prośby moje, okaż mi miłosierdzie swoje.
I zaczęli go pozdrawiać.
Dobra, sekundka. Nie jest czytelne to ubranie w szatę. Weźcie jeszcze koronę na razie. Weźcie szatę. Ona ma rękawy, nie? Ma rękawy czy nie? No ale przecież przyniosłem tam specjalnie swój szlafrok. Jest w rekwizytorni mój szlafrok, który ma grać szatę Jezusa. W rekwizytorni granatowy szlafrok.
Z inicjałami księdza proboszcza.
No to najpierw go trzeba rozwiązać. Przyprowadzili go, odwiązali i potem dopiero ubrali mu te, nie? Dobra?
Bardzo.
Pre księdza, a kiedy oni go będą biczować? Bo to powinno być przed koroną cierniową, nie?
Poczekaj, ty nie biczujesz, to się nie pytaj. No to na razie zejdź z tego.
Niechaj wieczna cześć i chwała Twoja nigdy nie ustanie.
Okaż mi miłosierdzie, Panie.